Bardzo.
Było to temu z rok, było w maju. Pachniał bez duży rzecz w całym kraju. A pewien pan, miły pan z Amsterdamu, powiedział wprost: ty moja bądź, droga Aniu. Skoro świt, ja i ty wyjeżdżamy. Mam swój dom tam, gdzie są tulipany. Będziesz tam, mówił pan, pierwszą damą. Dlatego dziś mą musisz być, droga Anno. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, bo skarżę się mojej mamie. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, bo skarżę się mojej mamie. Lecz ten pan w oczach miał łzy prawdziwe. Ten łyż leciał mu w kufel z piwem. Pachniał bez używ rzecz w całym kraju. A on tak wciąż: ty moja bądź, droga Aniu. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, bo skarżę się mojej mamie. Wszyscy razem. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, bo skarżę się mojej mamie. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, bo skarżę się mojej mamie. Baju, baj, baju, baj, proszę pana. Ja nie jestem taka pierwsza, lepsza Anna. Znam ten styl, znam ten kit już na pamięć. Czego pan chce, bo skarżę się mojej mamie.
Emilka Mielnicka zakończy przesłuchania konkursowe pierwszej kategorii. Emilka, zaśpiewasz nam piosenkę? Którą wybrałaś?
Szafa. Szafa.
Cud w szafie.
Cud w szafie. Słuchamy Cię.
Dzisiaj bal na 1000 par. Gdy chcę być superstar i wyglądać bosko, słyszeć zawsze a piękne to, gdy dziewczyn snów robi na twój widok. O, bo szafowe ciuchy to jest właśnie to, co na siebie włożyć mam. Dylemat kopciuszka, niech mi wyczaruje strój jakaś dobra wróżka, bo rodzice, co tu kryć, są za modą w tyle. Jak coś kupią, no to wstyd, żenada i tyle. Nic wystrzałowego, nic oryginalnego, nic niebanalnego, nic w szafie to jest beznadziejne, to nienadzwyczajne, to przenigdy w świecie, świecie. Co tu ubrać zaraz bal? Może bluzkę, długi szal. Ten kołnierzyk kropki, zaraz wpadnę w szał. Suknia ma niemony krój, tamtą znów naruszył mój. W tej wyglądam śmiesznie, jak strach pośród pól. Co na siebie włożyć mam? Dylemat kopciuszka, niech mi wyczaruje strój jakaś dobra wróżka, bo na jakąś nową rzecz raczej trudno czyhać. Kieszonkowe pusty śmiech, gdy ceny z księżyca. Nic wystrzałowego, nic oryginalnego, nic niebanalnego, nic w szafie to jest beznadziejne, to nienadzwyczajne, to przenigdy w świecie, świecie. Co tu cię, tam za chwilę zacznie się bal karnawałowy. Ubierz jakoś mnie, jakiś cud dla mnie zrób. Tamto połącz, a to sprój, bo taka kreacja to jest dla mnie mus. Co na siebie włożyć mam? Dylemat kopciuszka, niech mi wyczaruje strój jakaś dobra wróżka. Nagle ciuchów cały stos wypadł na mnie z szafy. Coś na głowę, coś na grzbiet, Ale czad! O rany! Coś wystrzałowego, coś oryginalnego, coś niebanalnego, coś bingo! To, że supermona to jest anakonda. Ma tak wyglądać to bomba!